If you wish to leave a record of your call, please state your message at the sound of the tone.
Dzień dobry, panie Wojtku.
Dzień dobry, bardzo witam.
Jak zwykle kłania się Uniwersytet Trzeciego Wieku i chcieliśmy się dowiedzieć dzisiaj o samochodzie hybrydzie.
No dokładnie, tak jak tutaj się umówiliśmy na to dzisiejsze spotkanie, chciałem pokazać Państwu właśnie samochód w obecnej chwili Renault Clio w silniku hybrydowym. Także zapraszam do środeczka, spróbuję opowiedzieć troszkę więcej o tym samochodzie. Więc tak, z zewnątrz tak naprawdę niewiele wyróżnia ten samochód od pozostałych samochodów z typowymi silnikami spalinowymi. Jednym z głównych wyznaczników tak naprawdę tego samochodu, że jest to auto hybrydowe, jest taki znaczek na tyle samochodu, że jest to właśnie wersja E-Tech.
Hybryd.
To jest to coś, co widać tak naprawdę na zewnątrz, jeżeli chodzi...
A nigdy nawet nie myślałam o tym i nie wiedziałam, że w jaki sposób rozpoznać, bo jeździmy Clio. No czym się różni? Prawie niczym.
Dokładnie. To jest taki najbardziej charakterystyczny wyznacznik tego, że tutaj do czynienia mamy z samochodem hybrydowym. Zaprosiłbym Panią w takim razie do środka, do samochodu. Pokażę, o co mniej więcej chodzi wewnątrz auta, tak?
Dziękuję.
I
No już to już jest nowe wydanie.
dokładnie tak. I patrząc znowu wnętrze samochodu hybrydowego, też niewiele, naprawdę niewiele różni się od samochodu typowo spalinowego.
Różni się.
Najbardziej widocznym z elementów auta hybrydowego jest to, że dysponujemy jeszcze jednym przełożeniem do jazdy do przodu. Tutaj mamy zastosowaną automatyczną skrzynię biegów, tak zwaną skrzynię Multimode Tronic. Można tak najprościej powiedzieć, że jest to skrzynia automatyczna.
Aha.
Po prostu zwykły automat, może trochę nie do końca zwykły, ale bardzo popularny. I teraz te dwa biegi, czyli Drive i B-Mode, służą do jazdy w przód.
Aha.
Z tym, że system B-Mode odzyskuje więcej energii.
Mhm. A przede wszystkim pan mi powie, na czym polega właśnie ta hybryda? To jest elektryczno-spalinowy czy
Tak, tutaj jeżeli mówimy o hybrydzie, w takim przypadku, jaki mamy tutaj, mówimy o tym, że samochód jest z silnikiem spalinowym i dodatkowo są domontowane dwa silniki elektryczne.
elektryczny? No właśnie, o to mi chodziło.
Aż dwa silniki elektryczne.
I to połączenie samochodu hybrydowego polega na tym, <clears throat> że w pewnym czasie, czy w pewnym momencie, kiedy ten samochód nim się jedzie, może uruchomić sobie silnik elektryczny.
Aha.
Po to, żeby zaoszczędzić paliwo.
Z paliwa.
Dokładnie, czyli to spalanie w cyklu takiej jazdy będzie też zdecydowanie mniejsze. Można tutaj nawet się pokusić, że 80% trasy w mieście jesteśmy w stanie pokonać na silniku elektrycznym, czyli nie zużywając benzyny i nie emitując dwutlenku węgla do atmosfery.
Z paliwa. Mhm.
To jest takie bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Kolejnym tak naprawdę elementem przy tych samochodach z silnikiem hybrydowym jest to, że nie musimy tutaj zmieniać tak naprawdę naszego stylu, sposobu jeżdżenia. Po prostu jeździmy tak, jak zawsze.
Normalnie.
To cała technologia, która tutaj tak naprawdę jest zastosowana z formuły pierwszej, to ona będzie decydowała, kiedy, na jakim silniku będziemy jechali. Czy będziemy jechali na silniku elektrycznym, czy będziemy jechali na silniku spalinowym. To tutaj wszystko dzieje się tak naprawdę poza nami. My możemy obserwować tylko, co kiedy się zadziało tak naprawdę.
Automatycznie. Czy tylko?
Patrząc dalej, jeśli chodzi o kwestię tej hybrydy, jeżeli spojrzymy sobie na wnętrze samochodu, na wnętrze licznika, to tutaj pokazuje nam się delikatnie inny licznik, czyli pokazuje nam się tutaj informacja o baterii z lewej strony.
Mhm.
Ta informacja jest po to, żebyśmy wiedzieli, na jakim poziomie mamy naładowaną ten akumulator trakcyjny, którego w tej chwili pojemność to jest 1,2 kWh.
Mhm.
Czyli możemy powiedzieć, że nie jest to zbyt dużo.
No na ile to kilometrów wystarczyłoby?
Natomiast no właśnie tu ten system jazdy z tym samochodem powoduje, że teoretycznie w jednym ciągu jesteśmy w stanie zrobić 2-3 km tylko na prądzie.
Mhm.
Natomiast technologia, o której wspomniałem chwilę wcześniej, będzie tak tutaj zarządzała tą energią, żeby ten dystans de facto bardzo wydłużyć.
Wydłużyć.
Czyli w jednej chwili możemy pojechać na przykład, nie wiem, 500 metrów na silniku elektrycznym, potem przejedziemy 400 metrów na silniku spalinowym, potem znowu pojedziemy 600 metrów na silniku elektrycznym. Dlatego tutaj cały czas praca tej technologii powoduje, że my widzimy realną oszczędność w związku z jeżdżeniem takim samochodem.
Mhm.
I myślę, że od takiego pokazania Państwu, w jaki sposób ten samochód się zachowuje w drodze, Czy właściwie w jeździe w mieście powinniśmy zacząć, do czego ja oczywiście jak najbardziej zachęcam i myślę, że moglibyśmy spróbować właśnie taką jazdę próbną sobie zweryfikować, jak to wygląda, jak to działa.
No przede wszystkim ekologia, nie? Działa.
Dokładnie tak. Systemy bezpieczeństwa, one też w tej całej technologii się zawierają, bo tu mamy nawet takie coś, że jak zaczynamy zjeżdżać z pasa ruchu, to on nam będzie tutaj latał kierownicą, tak?
No właśnie, no właśnie. Mhm. Tak?
Są już kolejne systemy, tak naprawdę bym powiedział, zbliżone do typowo autonomicznej jazdy. Czy nie robi? Tu się jedzie tak, jak zwykłym po prostu samochodem.
No to ja poproszę taki
Każda jazda nasza tak naprawdę, jeżeli ktoś miał do czynienia z automatyczną skrzynią biegów, to w ogóle jest dla niego zero jakiejkolwiek czegoś nowego, tak bym powiedział.
problemów. No właśnie.
Jedyną taką nowością, jedynym takim aspektem, który jest troszeczkę inny, to jest właśnie ten tryb
Aha.
B-Mode, ten tryb B. Ten tryb B-Mode powoduje, tak jak powiedziałem, większy odzysk energii. Mówić można fajnie, a o co tu chodzi? Jak zdejmę nogę z gazu, to on po prostu aż ten samochód hamuje.
Mhm.
Nie dotykając pedału hamulca, ten samochód sam będzie nam zwalniał i będzie powodował, że ta bateria trakcyjna, czyli ta część ekranu, będzie nam się szybciej wypełniała.
Tylko dwa pedały są.
Tylko są dwa. I to jest, powiem szczerze, że tak, dla kogoś to nie...
A trudno się przestawić? Pewno?
Just like that bym powiedział, naprawdę. W tym rozwiązaniu samochodu w głównej mierze bariera ludzi to są po prostu stereotypy.
To na pewno.
Albo na zasadzie takiej, nigdy nie próbowałem, to to jest złe.
Tak, tak.
Dlatego tutaj powiedziałbym wręcz przeciwnie, to jest bardzo dobre rozwiązanie, bardzo trwałe rozwiązanie, mniej obsługowe, czyli mniej awaryjne, że tych zalet jest bardzo, bardzo wiele. Poza tym, tak na marginesie mówiąc, to jak ktoś wsiadł już w automat, to ciężko mu jest z powrotem wrócić do skrzyni manualnej biegów i wtedy to jest właśnie w ten sposób zawsze brane pod uwagę.
No, zmienić mechanizm manualny. No to jest prawie tak samo, wie pan, jak przesiadłam się z malucha <laughs> do Clio. Ale też straszyli mnie, że nie dam rady. Żaden problem.
No ja wręcz przeciwnie, ja zawsze każdego nakłaniam do tego, żeby się takim automatem, czy jakimkolwiek automatem spróbował przejechać, żeby mógł docenić te walory pozytywne, jakie wiążą się z tym, z użytkowaniem tego samochodu, bo to nie tylko powiedzmy komfort jazdy, ale to w głównej mierze. Tu praktycznie lewa noga odpoczywa, ręce odpoczywają, czyli mamy obie ręce na kierownicy.
Nie byłoby takiego, oj, muszę sprzęgło. <laughs>
Myślę może inaczej, na początku to gdzieś ta lewa noga by próbowała.
No właśnie. I trzeba zakodować, żeby nie...
Nie, wystarczy ją położyć pod fotel.
Jeździmy na początku tak, bo w razie czego to kopniemy się po prostu w łydkę, co spowoduje, że no nie nadusimy tego sprzęgła, bo go tu po prostu nie ma.
Mhm.
Tu są tylko dwa
Czyli hamulec i gaz.
pedały i nic więcej. Gaz i hamulec. Biegów nie zmieniamy, bo one się zmieniają same.
No same. Mhm.
Więc tak naprawdę tych aspektów dodatnich jest
No a tutaj ten, <clears throat> co pan mówił na ten, te dwa do przodu.
te dwa do przodu. Czyli zwykłe D, drive się na to mówi, ja to mówię po prostu do przodu.
Tak. Tak, podwójny, no drive. Tak.
I ten tryb B-mode to jest z tym odzyskiem energii. Czyli w tych dwóch trybach
Mhm. Ale to wtedy przełączamy? Przełączamy.
to muszę sobie tutaj sam włączyć, ale tutaj tylko włączam ten bieg w momencie, kiedy chcę zmienić kierunek jazdy, tak szczerze, tak? Czyli albo do przodu jadę, albo jadę do tyłu.
Mhm.
I nic więcej. Same uruchomienie samochodu wygląda w ten sposób i włączenie biegu i to jest wszystko, co ja muszę zrobić rękoma, jeśli chodzi o kwestię jazdy
Mhm. Mhm.
samochodem.
Super. I oczywiście już ma też montowany <clears throat>
Cały zestaw dotykowego radia, system tutaj multimedialny.
zestaw. Nawigacja też, tak?
Tutaj akurat mamy bardzo ciekawą możliwość połączenia telefonu z systemem multimedialnym poprzez kabel i wyświetlania na tym ekranie na przykład Google Maps, czyli najbardziej aktualnego, najbardziej dostępnego oprogramowania nawigującego tak naprawdę w naszym terenie tutaj, szczerze mówiąc, tak?
GPS. Mhm. No super. Super.
Czy są jeszcze jakieś pytania odnośnie właśnie tych całych hybryd?
No właśnie nigdy nie wiedziałam, na czym polega. Czy to jest spalinowo-elektryczne, ale że na przykład w razie zabraknie mi paliwa, mogę sobie włączyć to, czy to... Nie wiedziałam, że to automatycznie się po prostu...
Wszystko dzieje się automatycznie. I tak naprawdę samochód, tak jak mamy go tutaj, to jest samochód, który jest wyposażony w silnik 1.6 wolnossący, czyli taka naprawdę bardzo konstrukcyjnie prosta jednostka napędowa. Do tego z silnika spalinowego dołożone są dwa silniki elektryczne. Jeden silnik elektryczny będzie napędzał nam koła, a drugi silnik elektryczny, tak najprościej mówiąc, będzie odpowiadał za to odpalanie silnika spalinowego.
Mhm. Aha.
Żeby nie było momentów jakiegoś szarpnięcia, kiedy te silniki się tam będą przełączały, to właśnie dlatego mamy ten drugi silnik elektryczny, który będzie w odpowiednim momencie uruchamiał I gasił ten silnik spalinowy po to, żeby zachować jak największą płynność, największy komfort jazdy takim samochodem.
No właśnie. Mhm. Płynność.
Ale o tym można mówić, ja zachęcam, żebyśmy się naprawdę po prostu przejechali.
Mhm.
To nawet z miejsca pasażera będzie Pani w stanie to poczuć, może nie, zauważyć, jak zmieniają się kontrolki.
Odczuć. Mhm. Dowiedziałam się bardzo dużo i dziękuję za tą wyczerpującą informację. No, mam nadzieję, że kiedyś mąż mi sprawi taki, bo już stare Clio <clears throat> jest, jak to powiem. I możemy się umówić na następny raz na jazdę próbną.
No więc dzisiaj, tak jak mówimy, część teoretyczna za nami tak naprawdę, a następnym razem oczywiście zapraszam na praktykę i proszę ze sobą zabrać męża.
Będzie praktyka.
Być może uda mi się w takim razie i jego przekonać do tego, że tego typu rozwiązanie jest bardzo komfortowe i ekologiczne.
No właśnie. Super.
Dziękuję i zapraszam.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.